Tomasz Ognisty, Solidarność Rolników Indywidualnych. Znajdujemy się w Raciborzu, gmina Rudnik, na polach, które należą do Skarbu Państwa, na które skończyła się umowa dzierżawy w czerwcu tego roku. Za moimi plecami, jak Państwo widzicie, obecny dzierżawca, czy to robi swoim sprzętem, czy wynajętym, tego rolnicy tutaj nie wiedzą jeszcze, ale dzierżawca, który dokładnie wie, że nie może mieć przedłużonej umowy dzierżawy, te pola obsiewa, czyli łamie prawo. Dodatkowo na tym polu, tutaj od rolników słyszę, były już zrobione podziały geodezyjne zlecone przez Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, oddział z Częstochowy. I te znaki graniczne przez osoby tutaj pracujące zostały również zniszczone, czyli kolejne łamanie prawa. Ja mam taki apel do prezesa Prawa i Sprawiedliwości, pana Jarosława Kaczyńskiego. Panie prezesie, polska ziemia ma należeć do polskich rolników. Prawo musi być przestrzegane. Zgodnie z prawem spółki, czyli wielcy dzierżawcy, oligarchowie, którzy nie oddali trzydzieści procent gruntów w dwa tysiące jedenastym roku, nie mogą mieć przedłużanych umów dzierżaw. Ta ziemia w tym roku, w przyszłym roku ma wracać do rolników indywidualnych. Niestety dzierżawcy, tak jak w tym przypadku w Raciborzu, bezprawnie tą ziemię próbują obsiać. Jeszcze raz apel do pana prezesa Kaczyńskiego, aby w tej sprawie podjęto naprawdę radykalne działania, żeby takich przypadków nie było. Prawo musi być respektowane. Dziękuję.